Gonię cię, kurwa, walę ci na pizdę zaraz.
Chciałbyś. Ty nie masz szans ze mną teraz.
Mam, <laughs> się doganiam jak chuj.
Kurwa, weźmie mnie. Słyszę go chuja na plecach. Zapierdalam ze starym na plecach.
Aj, też zadriftowałem.
Jedna pomyłka i chuj, może być przegrana.
Sześć okrążeń jest.
Dawaj, dawaj.
Ty masz A B S, na A B S jeździsz.
Na dupie, kurwa.
Szymon mi napisał, siemka, jestem dopiero, bo spałem.
No dawaj go zaraz tu, dziada.
Jo, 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 zaraz dziada dam.
<laughs>
Ja się boję tej twojej maszyny, boję się cię wyprzedzić, bo kurwa nie... Ona jest mocna, w chuj pewnie, co?
No, dojebana jest.
Ale wytrzymałościowo jest dojebana, nie?
No.
Boję się wziąć, kurwa, wiesz? Wypierdalaj.
Toć, bo cię zaraz rozwalę tu, nie?
<clears throat> Musiałem się odnowić.
Bo ty coś kombinujesz, kurwa. O Jezu, tu będzie porażka. Na drifcie wchodzę w ten zakręt.
Kurwa! Rozjebałem się, rozjebałem się o ciebie! Ale to jest za, <laughs> za mocna maszyna to jest. Ej, ale mieliśmy na B jechać kategorii, kurwo.
Chuj mnie twoje B, ja mam A.
Rozjeba... Rozjebałeś się. Rozjeba... Widziałem te opony jak latały. Dobra, ostatnie okrążenie, kurwa. Bój się, kurwa. Czujesz presję?
Dawaj.
Ty.
Chuja tam, ani trochę.
Ja bym czuł.
Na twoim miejscu bym, kurwa, czuł jak skurwysyn.
To ty nie masz szans, ja mogę się nawet wywalić i jeszcze ten... Chyba pojadę w jeden zakręt na maksa. Dobra, dobra, bo widzę, że już siedzisz za mną.
O kurwa, chłopie, no to się cały czas siedzę za tobą.
Nie!
Ty kurwo jebana, mam cię. Szmatławcu pierdolony, wchodzę w ciebie jak pizdę, kurwa wyjebałem. <laughs> Ale ty byłem, kurwa, od twojego zderzaka, nie? No, gratulacje, gratulacje.
Walę ci strzała od razu.
Ale już chujowo się jedzie, ty.
I kto jest debeściak?
Mój stary.
<laughs>